Siema, tu Kacper S M U, Polska Północna. Chciałem Was zaprosić na kolejną krump sesję w Polsce, tym razem do Krakowa na Royal Session. Są to ich drugie urodziny, e, więc będzie naprawdę grubo. Big Freezy oraz cały ROYALSKILLZFAM postarał się, żeby, żeby nie zabrakło atrakcji. Będą oczywiście call-outy z całej Polski, e, będzie contest jeden na jeden, co jest bardzo fajne. Em, do tego będą warsztaty krumpowe. Zapraszam Was serdecznie, wszystko odbędzie się szóstego kwietnia, e, w, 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 w Hurtowni Ruchu, dokładnie tak, Hurtownia Ruchu, gdzie indziej. E, to jest przy ulicy Kąckiej dziewięć w Krakowie, więc jeżeli chcecie zobaczyć krumpowe widowisko, dobre krumpowe widowisko, przy okazji nauczyć się czegoś albo po prostu uczestniczyć i nas wspierać, hypując, zapraszam Was serdecznie. Kacper S M U, Polska Północna. szóstego kwietnia.